Siemanko, z tej strony Mateusz, witam Was w pierwszym w Polsce vlogu wrappingowym. Jeżeli to jest kolejne wideo, na którym jesteście razem ze mną, a jeszcze nie subskrybujecie kanału, to jest najlepszy moment, żeby to zrobić. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o technice trójkątów, czyli Triangle Technique. Zostańcie ze mną do końca, zapraszam. Zacznę od tego najpierw może, co to jest y, Triangle Technique. To jest technika trójkątów, która pozwala nam na to, żeby na jednym elemencie rozłożyć folię na lustro bez zbędnych zmarszczek. Po co? Po to, żeby było po prostu łatwiej taką folię wyraklować. Jeżeli mamy folię na płasko, jest znacznie łatwiej ją wyraklować na elemencie. Najpierw omówimy na tablicy, jak to wygląda. To, co tutaj widzicie, to jest maska. <clears throat> Folię na masce rozkładamy tak naprawdę w czterech punktach. I teraz tak, jakbyśmy sobie przedzielili maskę na cztery obszary, to tak naprawdę musimy rozciągnąć folię w czterech miejscach i wygląda to następująco. Pierwszy trójkąt, drugi trójkąt, trzeci trójkąt i czwarty trójkąt. Yy, oczywiście to są kierunki, w których ciągniemy folię. I rozciągnięcie w tych czterech kierunkach folii pozwoli nam na to, żeby całą folię rozłożyć na elemencie na płasko. A teraz pokażę Wam, jak to będzie wyglądało w praktyce. Pokażemy na przykładzie Mercedesa, naszego A-klasy, na których prowadzimy wszystkie szkolenia. Maskę mamy odtłuszczoną. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście ściągnąć liner. Od razu możecie zobaczyć, jak to zrobić samemu. Odklejam narożnik, przeklejam sobie magnes troszkę na folię i wyciągamy liner po prostu spod maski. Dzięki temu y, też nie dostanie nam się żaden y, kurz, żadne pyłki nie dostaną nam, nam się pod folię. Ok. Magnesy nam nie będą potrzebne. I teraz to, co widzicie tutaj, yy, no to jest po prostu położona folia, jest pełno zmarszczek dookoła i to, co musimy zrobić, to rozłożyć tą folię na lustro. I teraz najpierw narysuję Wam to, co na tablicy, czyli tak jakbyśmy sobie podzielili maskę na cztery, nasze cztery trójkąty będą w tych miejscach. Tutaj jeden, drugi, trzeci i czwarty. I w tych kierunkach będziemy naciągali folię. Zaczniemy od tego, żeby sobie zablokować środek, żeby było miejsce, od którego zaczniemy. Przejdziemy do pierwszego trójkąta.
Folię sobie odklejamy i tak, jeżeli chodzi o naciąganie, to nie, nie ciągniemy tego w tą stronę, tylko to ma być trójkąt. Teraz jest no jakby odwrotny trójkąt. Ten trójkąt ma być tak, że ten czubek jest w tym miejscu, czyli musimy złapać tutaj szerzej i naciągamy folię w ten sposób. I łapiemy na narożniku najlepiej. Przejdziemy sobie teraz do drugiego trójkąta. I tutaj ta sama sytuacja. Łapiemy szerzej folię, nie za narożnik, tylko szerzej. I rozkładamy folię. Patrzcie, ona już jest, już robi się coraz bardziej płaska. Kolejny trzeci trójkąt. Ok. No i ostatni, czwarty trójkąt. Ok, jeżeli mamy jakieś nierówności, wystarczy delikatnie wszystko dookoła poprawić. I patrzcie, w tym miejscu, w tym obszarze najwięcej zbiegało się folii. Przez to, że rozciągnęliśmy folię do wszystkich narożników, tutaj mamy idealnie płaską folię i gotową do wyraklowania. Teraz wystarczy wziąć wodę, spryskać raklę. Można nawet prysnąć sobie na, na folię i wszystko możemy sobie spokojnie i łatwo wyraklować. W drugą stronę. Dalej mamy zmostkowaną folię. Tutaj jest przetłoczenie, po którym możemy folię wtłoczyć. No i raklujemy folię do krawędzi. Ok, druga strona. Tutaj mamy folię Avery, jest dosyć ciepło, więc tak naprawdę praktycznie nie musimy jej grzać. Ok. I wyraklowujemy wszystko do krawędzi.
I tak naprawdę maskę mamy wyraklowaną i gotową do, do, do wykończenia. Tą technikę możesz wykorzystać praktycznie na każdym elemencie, znacznie ona ułatwi Tobie oklejanie, yy, a także raklowanie folii, po prostu nie będą robiły Ci się yy, zmarszczki i zagięcia na folii. Yy, Technikę omówiłem już na wcześniejszym vlogu na przykładzie yy, oklejania narożnika, jak to robić. Vloga widzicie tutaj, bardzo fajnie jest tam zaznaczone, w którą stronę naciągać folię. Yy, I jeżeli dowiedziałeś się coś nowego, wartościowego, to będzie mi bardzo miło, jeżeli to wideo udostępnisz u siebie na wallu. Klikaj w dzwoneczek, subskrybuj kanał, napisz w komentarzu, co uważasz o tej technice. szesnastego lipca mamy kolejne szkolenie, jeżeli chodzi o bezba- bezinwazyjne przyciemnianie szyb. Są jeszcze trzy miejsca, jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam i widzimy się za tydzień. Siemanko. Teraz wystarczy wziąć wodę, której nie mam. Tą technikę możecie, tą technikę możecie, tą technikę, którą Wam pokazałem, może, tą technikę możecie wykorzystać praktycznie na każdy, tą technikę możesz wykorzystać, tą technikę możesz wykorzystać praktycznie, tą technikę możesz wykorzystać.